Witajcie, z tej strony Damson i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie oto rangi. A więc przejdźmy do nowego obiektu, powiedzmy szerokość 180 pikseli na 40 pikseli wysokości. No przepraszam, oczywiście zawartość tła przezroczysty. Stwórzmy sobie prostokąt, zaokrąglony oczywiście. Wygląda to zawsze lepiej niż taki kwadratowy. No, powiedzmy, może być. Ja od razu sobie warstwę zrasteryzuję, bo mi niepotrzebne są ścieżki. No i mamy prostokącik. Nałóżmy teraz na niego gradient. Ja jak zwykle zielony, mój ulubiony kolor. Ok. Dobra. Teraz przejdźmy do zaznaczenia. Zaznaczenie prostokątne. Zaznaczamy mniej więcej taki fragment. Następnie zaznacz, przekształć i obracamy. No, powiedzmy, niech tak będzie. Wciskamy Enter i mamy obrócone zaznaczenie. Teraz wciskamy Delete i powstaje nam taki oto efekt. W nowej warstwie tworzymy kolejny prostokąt. To już obojętnie jaki, bo to bez różnicy i tak będzie pod spodem. Myślę, że taka grubość będzie dobra. Ustawiamy to mniej więcej na środku. Nakładamy kolor jakiś. Niech to będzie ciemno-szary. O. No. Tworzymy teraz dwa małe paseczki. Chodzi mi dokładnie o te paseczki. Więc na nowej warstwie znów wybieramy zaznaczenie.
Zaznaczamy jakiś cienki pasek i postępujemy tak samo jak w przypadku wycinania tego elementu. Obracamy, wydłużamy, Enter. Tym razem wypełniamy to jakimś kolorem. Ja pobiorę kolor na szary, pędzlem maznę. Dobrze. Zaznaczeniem usuwamy wystające elementy naszego paseczka. Oj, tu coś nie wyszło. No, powiedzmy, że jest dobrze. Duplikujemy warstwę, wciskając Ctrl J i przesuwamy wedle uznania. O, trochę za gruby ten paseczek, zmniejszmy go. Obróćmy troszkę, bo krzywo ustawiony. Teraz duplikujemy, przesuwamy. No, niech będzie tak jak jest. Teraz przejdźmy do kroku z tekstem. Ja wybiorę sobie czcionkę Myriad Pro, moja ulubiona. Dla mnie nie ma lepszej. I z trybem Bold Condensed. Rozmiar ja wybieram 14 pikseli. No i piszemy sobie nazwę rangi. Niech to będzie administrator. Wyrównujemy. Teraz przejdźmy do opcji mieszania. Ja nałożę sobie gradient, taki srebrny. Myślę, że ten będzie dobry. Do tego cień o takich ustawieniach jak tutaj, z tym, że pobiorę kolor z rangi i nieco ciemniejszy dam zielony, mniej więcej taki i ok. No, w tym przypadku trochę za mały rozmiar, niech będzie 15 pikseli. No, mniej więcej tak to ma wyglądać. Może pobawmy się trochę naszym paseczkiem, bo tak prosto wygląda. Nałóżmy gradient również. Ja korzystam z gotowców, bo nie jestem specem od gradientu.
Do tego cień wewnętrzny. Rozpylmy go 4 piksele albo więcej, to jak kto woli. Dobrze. Już prawie rangę mamy skończoną. Teraz pozostaje nam dodać taki jakby emblemat. Ja oczywiście polecam do każdej rangi. <coughs> Przepraszam, ale chory jest trochę jestem. Do każdej rangi inny emblemat. Jako że to jest administrator, dajmy mu jakąś poważniejszą odznakę. Niech to będzie. Szukamy gwiazdki jakiejś. No niech będzie to taka gwiazdka. Trzymając Shift przeciągamy. O, myślę, że może być. Nałóżmy teraz gradient. To już wedle uznania, ja sobie wybieram taki sam, jak użyłem do tekstu. OK. Jeszcze dam cień, żeby to lepiej wyglądało. OK. No i to na tyle. Tak ma mniej więcej wyglądać ranga, którą wykonacie po prześledzeniu tego właśnie poradnika. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.